Stupuk. Żyjemy, żyjemy. Witam Was serdecznie. Sprawa jest tego typu, ostatni filmik o Kodiaku, co oglądaliście, nie mogliśmy Wam pokazać debilizmów ustawień skrzyni biegów, tak? No bo tryb hamowniany, korzystał z innych map i tak dalej. Na drodze też ciężko, mówię, to są takie remonty, wykopy, jeszcze jak do mnie jedziecie, to uważajcie, bo wszystko się zmienia, niekoniecznie na lepsze, ale nieważne. Tu mamy samochód, który nie z tego rocznika jeszcze nie powinien być tak debilny. Skrzynia jest dq250 sześciobiegowa. Wsiadaj, zaprezentujemy punkty zmiany biegów i może jak tutaj można popracować nad tym, bo to jest troszkę inaczej jak tam. A że przy okazji robimy chiptuning, no to... Tak? Oj, dwa. Ja lampek nie potrafię włączyć, to jest masakra. Dobra, co my tu mamy? Seat Leon, 184 konie. W ogóle to jest auto mojego serdecznego przyjaciela, człowieka, który się zajmuje korwetą. Więc ja się zajmuję jego dieslami, on się zajmuje moją korwetką, nie? Każdy jest dobry w czymś. Dobra, 218 tysięcy, błędy już są od sondy NOx, tak?
Tak, za niska sprawność katalizatora NOx.
Zgadnijcie, co zrobię. <laughs> No tak, no i co? I mamy punkty zmiany biegów. Dobra młody, daj mu trochę tam w pędzel i jedziemy z tematem. 200 pewnie było, o, czwóreczka. Ledwo się toczymy, 50 na godzinę. Piąteczka, 57 na godzinę. No i lecimy dalej. <laughs> Szóstka, 70 parę na godzinę.
Great job, guys.
A poczekaj, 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 a daj jeszcze drive'a. Jedziemy sobie na szóstce i teraz puszczamy nogę z gazu. Mamy 70, cały czas szóstkę. 1100, ile? No, okej, no 62, 63 i dopiero przebija. To jest dramat, słuchajcie, dla czterocylindrowego silnika diesla to są obroty, gdzie i smarowanie do końca jeszcze nie jest poprawne. Dwumas to nie mówię, jak bardzo się cieszy, normalnie jest aż po prostu rozegrany z wrażenia. Mamy synchronizację, słuchajcie, na hamowni i robimy. Jeszcze nie zwróciłem uwagi, czy 1 na 2 też się toczy i już wbija dwójkę, bo podobno tak.
Tak, bardzo szybko przebija.
Robert mówił, że też jest dramat właśnie, więc zresztą mój imiennik. No dobra, no to co, hamujemy, patrzymy i bawimy się dalej. Idzie. 0,4 bara na DPF-ie. No już ten DPF też przyciasny, co widać u góry. No.
Chyba tendencja przy takim przebiegu.
200 tysięcy, nie? Cudów nie ma. Jeszcze jak było to jeżdżone po mieście, to zobaczymy. Mocowo nie będzie źle. 181 tam jeszcze sobie doliczy, pewnie 182 będzie pod koniec pomiaru. Ale no widzę nawet po wykresie i po wartościach, że tam u góry się robi już prawie pół bara. Słuchajcie, pół bara macie za turbiną na odcinku tam, nie wiem, 30 cm do DPF-u ciśnienie. Pół bara. Górne rejestry mocy to nie będą osiągalne. Bardziej będziemy wszystko robić na dole i w środku, a góra, no po prostu, no albo się zdecyduje na tak zwane Rachu ciachu i po krzaku, bo to nie ma co z takimi autami. Dobra, no co, no to zrób jeszcze jeden pomiar kontrolny. Biorę komputerek i lecimy z tematem. Tak w ogóle wam powiem, że robić znajomym, kolegom, przyjaciołom to jest zawsze kuźwa wyzwanie, nie? Inne samochody, okej, czasem są, wiadomo, bardziej upierdliwe, mniej upierdliwe, ale znajomym to zawsze wchodzą takie kwiaty, nie?
Tak.
Takie...
Za karę zawsze coś jest.
Tak, zawsze jest za karę, zawsze jest nauczka, nie? Kuźwa, po co ty to, chłopie, brałeś? Powiedziałeś dobrą cenę i teraz się męczysz. Tak jest normalnie, po prostu reguła. Dobra, jeszcze jeden pomiar szybciutko i a ja popatrzcie tutaj vlogi jeszcze sobie. Tu jest ciśnienie wsteczne. 0,45 bara, no. Dużo, niedużo. Drugi pomiar ciutkę słabiej, 180, ale równiej. No to są już kosmetyczne różnice, słuchajcie, to nie jest tak, że pomiar na hamowni za każdym razem wychodzi co do konia identyczny, bo tak nie idzie zmierzyć. To są składowe wielu własności fizycznych, tak? Zjawisk fizycznych, które się dzieją. Nawet sam opór kół troszeczkę ma, opór rozgrzanego oleju skrzyni biegów, gdzieś tam zawsze to wpływa minimalnie na zmianę tych koni na końcu, ale jak już są dwa pomiary mniej więcej o podobnych wynikach, to już jest ok, nie? Najgorzej jak jeden, nie wiem, wyjdzie 180, a drugi 160. To wtedy jest dopiero zdziwka, nie? Coś się tam zadziało. Jak minutę temu był mocniejszy. No, ten wygląda ładnie wykres. Dobra, tego wam pokazujemy. Tego będziemy wam pokazać bez ładny. Ten pierwszy, nie wiem, coś go boli. Wyczytujemy, robimy to, co mamy zrobić i tyle, nie? Dobra. Skrzynia biegów zaczytana przez OBD, ale silnik dla pewności wyjmiemy, jest tutaj pod maską, więc odczytamy sobie sterownik w pełnej krasie, ze wszystkim. Zawsze będzie można wrócić do nastaw fabrycznych. Zobacz, jak się trzyma, nie chcę. Nie chcę być szybszy. Nie. Nie będę. Będę ekologiczny, będę wolny. Będę miał wszystkie ustrojstwa, które psują krew. O, no to zaraz się okaże. A teraz zajrzymy za kulisy mojej pracy i zdradzę Wam parę swoich tajemnic. Przed Wami soft do skrzyni biegów typu dq250. Jest to najprostsza, najfajniejsza i najłatwiejsza skrzynia do modyfikacji. Dlaczego? Po pierwsze, mapy są wszystkie zwymiarowane jako 12 razy 4 komórki. Oczywiście te są opisane w wartościach obrotów silnika, więc od razu widzimy na przykład, no nie wiem, czy tutaj ostrość pozwoli, ale że mamy 1000 obrotów przy delikatnym położeniu pedału gazu, kiedy skrzynia chce dopiero zrobić redukcję. Wystarczy te wartości pozmieniać powiedzmy na 1300, voila! Skrzynia zachowuje się o wiele, o wiele lepiej. Oczywiście można tam robić jeszcze cuda w tej skrzyni biegów i zrobiliśmy więcej, ale na tym my poprzestańmy. Później tylko modyfikacja mocy silnika, no bo wiadomo, fajnie jest od razu mieć więcej pod pedałem. W tym wypadku bawimy się doładowaniem, no i wgrywamy. Lecimy z tematem.
Łopanie, tam sterownik się programuje, ale to jest szok. Jakie on ma okno dachowe. Ty widziałeś, Adrian?
Co?
Jakie ma wielkiego szyberdacha to? To jest normalnie akwarium.
To jest panorama? W Leonie?
No kuźwa. Nawet dziennik telewizyjny, a nie panorama.
O cholera.
Kurwa, grubo. Dobra, zaraz zaprogramowany sterownik wsadzimy. Zaczniemy nagrzewać. Przy okazji zobaczymy punkty zmiany biegów, bo skrzynia też zaraz poleci. No i będziemy testować. Taka to zabawa. No, swoją drogą naprawdę ładna sztuka. Coś wam pokażę, czekajcie. Jest. A to jest spory bagażnik. Jak na takie auto to jest naprawdę bardzo, bardzo ustawny bagażnik. Fajne. Kiedyś myślałem nad taką Cuprą, nawet testowałem taką swego czasu. To była ta, co miała super ten niby box, co się okazywało, że fabryczny box, a nic nie dawał, nie? Znaczy tam dawał, ale jakieś śmieszne wartości. Wieje zimnem, panie kuźwa! W lecie za gorąco interkulery się gotują, w zimie za zimno, dupa marsznie. Dobra, tryby powłączane, skrzynia zagrana, silnik zagrany. Ty, poczekaj, dobra, to tam se klikaj, a ja tutaj pokażę ludziom, jak wyglądają te zmiany biegów, bo to jest ciekawe. Damy stopa. Wciśnij, ja ci tutaj patrz, drive'a i puszczaj nogę i lecimy. Dobra, delikatnie, mamy czwórkę, zobacz, 1400, nie schodzi niżej. Jest piątka, 69, tam 68 i szóstka powyżej 80 powinna wjechać. No nawet troszkę więcej, zobacz. O, widzisz? I trzyma. 84. A dobra, puść nogę z gazu, delikatnie wyhamuj. O, i już jest piąteczka. W momencie, w którym on przebijał bieg już na szóstkę, teraz on z szóstki schodzi na piątkę. Jest około 200 obrotów więcej. To jest bardzo ważne, by nawet jak mamy DPF-a, słuchajcie, to jest w ogóle dla mnie sprzeczne, bo jak można dopalić DPF-a, kiedy jeździmy sobie spokojnie po mieście, te 60-70 i on już potrafi to robić na szóstce czy na siódemce w tych nowszych skrzyniach dq381, które widzieliście w poprzednim odcinku. Absurd. A teraz będzie lepiej. Przy okazji też jest blokada tipa, przyspieszenie zmian biegów, troszeczkę zwiększenie ciśnienia na sprzęgłach, parę takich czarodziejskich ruchów, żeby ta skrzynia była mniej debilna, mniej taka kluchowata i bardziej responsywna. Ale też, żeby jej nie ubić za szybko. Dobra, a teraz lecimy z sprawdzaniem modyfikacji. U mnie ready? Lecisz. Dobra.
Standardowo góra siada, to jest po prostu... Ale on tutaj, powiem Ci, miał lekkie przeładowanie turbiny i później je zbił.
Mhm.
I to jest to, co pewnie też go ubiło. Natomiast wynikowo powinno być ładnie. No, 219 to jest tak, jakbyśmy chcieli. Bardzo dobrze. No i robimy drugi pomiar. Ja też nie cisnę tutaj na maksa, bo mówię, Robert bardziej chodzi mu o dłuższą eksploatację bezawaryjną i zauważyę, że on ma też takie kolebotanie, nie? Na jałowym. Tam podejrzewam czujnik ciśnienia raila, który utrzymuje go na poziomie na biegu jałowym, delikatnie coś siada i on tam coś skacze.
No, trochę tak.
Ale dobra, robimy drugi pomiar i zobaczymy, co go tak delikatnie ugiebało w górze, bo troszeczkę jest słabiej. Stawiam na EGT, albo właśnie był wysoki boost i on go tam trochę zdjął. Musiał się zaadaptować, często tak jest. Ile newta? No, 30, 20, no 55 newta, ale płaski newt jak stół.
435.
Dobrze, tak będzie ok. Wiesz, newty z dołu mogę zrobić, ale EGT znowuż poleci do góry. To tak tego byśmy też nie chcieli. EGT.
Tak?
Mhm. Tak, u góry nas bije EGT. Taki ząbek się robi na wykresie. 920 już miał.
Shit, Negro.
Not good, sir. We don't like it. 217 koni, już EGT wysokie. Poczekaj, jeszcze sobie spojrzę w logi, czy może coś z tym zrobimy. Pamiętacie, jak mówiłem, że kolegom to się robi najgorzej? No właśnie, zobaczcie, ten ząbek u góry. Tak, tu jest typowa strategia sterownika, widzi za wysokie EGT, odcina mocno dawkę. No co, troszeczkę jeszcze ruszyłem kąt wtrysku, delikatnie dmuchnąłem więcej tam powietrza. Złagodziłem ilość paliwa przy 3800, żeby tam tak szybko nie było gorąco. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak naprawdę mogę go zrobić, że tam te 920 EGT będzie takie, powiedzmy, lekko oszukane, ale to nie o to chodzi. O to chodzi, żeby to było realne i prawdziwe. Dwójkę, panie, wybierz dwójkę. <laughs> Nie, no dobra, drugie podejście. Jest już trochę późno.
Start.
Start! No dobra. O. Teraz było ładniej. Zdecydowanie ładniej. No pokatę. Ale jest troszkę słabiej, tak. Mu delikatnie mu zdjąłem tam, żeby tak się nie zagrzewał tam. To jak nie urok, to sraczka, nie? Albo dodasz więcej koni w tym średnim i momentu, w tym średnim rejestrze, ale szybciej zagotuje górę, albo musisz to osłabić. No dobra, dawaj pomiar numer 2, bo teraz też lekko przeładowywał.
Albo moc, albo ekologia.
No tak, no to zazwyczaj tak jest, że albo moc, albo ekologia, ale czy wiesz, to nie jest zły wynik, no to nadal jest fajny wynik, ale mógłby być jeszcze fajniejszy. I lecimy.
Dobrze. Ale zdecydowanie lepiej teraz górę wkręca i do końca, bez problemu. Czyli tak można by to mniej więcej zostawić.
Będzie dwa konie więcej.
Tak, pewnie tak. Zobaczymy jak z momentem, ale powiem Ci szczerze, nie cisnąłbym go za dużo. To tam już dochodzimy do, wiesz, takich granic. To szkoda, mamy jeszcze czas, nie?
Chwilę tak.
To jak mamy chwilę, to wyciągaj sterownik.
Dobra.
Ten wykresik naprawdę wygląda o wiele, o wiele lepiej. Nie ma tego ząbka takiego u góry. Natomiast no troszkę słabo. Też to spowodowało, że tak się nie nagrzała komora spalania, nie ma takiego wysokiego EGT. To minimalnie to dmuchnięcie więcej też mu pomogło, ale. Więc teraz idziemy coś po środku, nie? Troszkę więcej paliwka, więcej doładowania. Zobaczymy. Jak nie, to to zostawimy i koniec. Z tego nikt nie będzie strzelał. To nie ma być najszybsze auto w okolicy. Czekajcie, ja tylko kamerę odpalę. Wtedy zapomniałem tego tam podłączyć i pewnie dlatego nie macie ujęć. Czekaj, ja sobie siądę, wezmę laptopa. Najważniejszą zmianą, którą tutaj będzie czuć oprócz zwiększenia mocy i momentu, to będzie ta skrzynia biegów nieszczęsna, bo to naprawdę to jest dla mnie absurd. Tak do 2014-2015 roku te nastawy w skrzyni biegów były w miarę sensowne, a później to się zaczęło pierdzielić bardzo. Warto dodać, że najbardziej rozbawia nas skrzynie biegów DQ200 w takich na przykład 1.6 TDI, które autentycznie utrzymują obroty na poziomie 1100 w silniku 1.6 o mocy powiedzmy 90 koni. Nice! Tam się wszystko cieszy. Panewki się cieszą, zamach się cieszy, skrzynia się cieszy, wszyscy się cieszą. Ekolodzy się cieszą, ostatnie pokolenie się cieszy. Jest, będzie trochę lepiej, już widzę. Bo jeszcze nie policzył strat, a już mamy 190, a wtedy mieliśmy 186. I bardzo ładne EGT, naprawdę bardzo ładne. Doszliśmy do 900 tam parę, tak jak widziałem na szybko. No 215, dobra, to już jest tak w miarę. Wykres nadal ładny, równy. No, jest lepiej, dobra. Czyli przypuszczalnie udało się. Dwie próby ekstra. To nie jest tak, że się wgrywa gotowca, tak jak wszyscy tam twierdzą, bam, gotowiec. Nie, nie, takie nastawy wstępne to jasne, że mam w głowie, w pamięci albo w bazie danych. Aczkolwiek tej rewizji softowej nie miałem, więc wszystko robiłem z palca. Ale i tak później to trzeba sprawdzić, dopieścić. No bo każde auto trochę inaczej. Jeden ma bardziej zawalonego DPF-a, drugi ma mniej, trzeci ma w ogóle zamuloną turbinę, sztanga nie reguluje w pełni i tak dalej, no bo ktoś jeździ, wiecie, właśnie tak jak DSG podpowiada 1200 obrotów i to wsio, nie? Tak, ale to już w miarę wygląda poważnie. 218 tysięcy przebiegu, ładny moment, płaski. Dobrze, leci jeszcze jeden pomiar i tyle. Już teraz może być troszkę mu cieplej, aczkolwiek, czekajcie, ja tylko zatrzymam sobie tego. To lecimy.
Okej, ładnie. 870, gdzie 890. Dobrze. Na koniec pomiaru 890, tak jak widziałem. Idealnie. No i najważniejsze, ile będzie? 212.
No 213 praktycznie.
No tak. No nie, ten pierwszy na 215 mi się bardziej podobał. Zgzałeś się, czy się nie zgzałeś? No wiesz, jak on dochodzi do 900, to nie jak ściąga dawkę już, nie? Ma taką strategię, ale nie jest źle.
No.
Tak wydajemy, słuchajcie, nie ma co. Wykres ładny, równy, fajny moment. Teraz troszeczkę się w całym zakresie podniósł. To będzie ładnie, ładnie czuć. I to tyle w temacie. Więcej bez wiertełka FI 10 w DPF albo młoteczka bezpiecznie się nie da. To tym? Jezus. Weź, kuźwa, ja patrzę na ten obrotomierz, a ten se puka w gaz. Świr jeden. Stresujesz. 440 N, no i pięknie. 213 koni. No tamten ma minimalnie tylko lepszą górę, no ale to mówię, to nie ma co. Zostawiamy tego na te 213, taki wykres dostanie i tak jest ładny w miarę przyrost. Tak, ja wiem, są ludzie, co zrobią to lepiej, mocniej, oczywiście. Ja zaraz Wam mogę udowodnić, że dosłownie 4 bajty w sofcie wyłączymy kontrolę GT albo zamkniemy ostatnie odczyty i tutaj będzie 230. Naprawdę, bo to dokręci się wyżej. Tylko płaca. Sio?
Chyba wsio.
Bardzo dobra robota, dziękuję ślicznie, jest trochę późno, ale dziękuję, że oglądaliście. Nara, cześć!